Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Wiesz już, że inwestycje są ważne. Wiesz, że warto inwestować, żeby zabezpieczyć się na przyszłość, ale nie do końca wiesz, jak zacząć. Mówisz sobie, no dobrze, fajnie inwestować, ale jak się za to zabrać? Jak podjąć pierwsze kroki? Jak nie utopić pieniędzy? Dlatego jeżeli Cię to interesuje i chciałabyś się jeszcze dowiedzieć, jak ja zaczynałam swoje inwestycje, to zapraszam Cię do oglądania do samego końca i liczę na łapkę do góry, na subskrypcję, a najlepiej to się tym jeszcze podziel ze znajomymi. Wyobraź sobie, że Twoje inwestycje są takie jak ogródek. Nigdy nie miałaś ogródka, ale chciałabyś go zacząć. I teraz myśląc o tym, że chciałabyś tam mieć jakieś owoce, jakieś jabłuszka, jakieś malinki, jakieś marchewki, to sobie tak pomyśl, co jest najważniejsze, żeby mieć te owoce, czyli pieniądze. Co jest najważniejsze, żeby mieć zyski z takiego ogródka. No i tutaj chyba najważniejsza rzecz to zacząć jak najszybciej. No, sadząc jakieś drzewo, jak długo musisz czekać na efekty? No mija kilka lat, prawda? Sadząc jakieś drzewo, musisz o nie dbać, najpierw musi mieć to dobre korzenie, a dopiero później może Ci dodać jakieś owoce. I dokładnie tak samo jest z inwestycjami. Trzeba zacząć wczoraj, a jak już nie możesz wczoraj, to musisz zacząć dzisiaj, jutro, ale nie odkładać tego w przyszłość. Wiele osób wie, że inwestowanie jest ważne, że trzeba się tym zająć, ale ciągle, ciągle odkładają to w przyszłość. Ciągle jest coś ważniejszego, ciągle jest coś innego, bo to, że wydaje się to być takie skomplikowane, odpycha to normalnych ludzi. To wydaje się być, że trzeba to poświęcić kupę czasu, wydaje się, że to będzie bardzo, bardzo ciężkie i przez to ludzie po prostu jakby odsuwają to cały czas na bok. I to jest największy błąd, bo sama sobie odpowiedz na to pytanie. Jeżeli zasadzisz drzewo, to ile będziesz czekała na jego owoce? Ile musisz czekać, żeby móc się z tym cieszyć i żeby mieć z tego jakieś profity? Żeby móc sobie zrobić dżem z jabłek. Więc zaczynamy jak najszybciej. To jest lekcja numer 1. Nie odkładamy. Po drugie, kiedy chciałabyś zacząć zajmować się takim ogródkiem i nie masz zielonego pojęcia, no to jak myślisz, od czego byś zaczęła? Zaczęłabyś od kupowania działki, zaczęłabyś od, nie wiem, robienia jakiegoś researchu, zaczęłabyś od obserwowania innych działkowiczów na YouTubie, zaczęłabyś od pytania się swojej babci, czy w sensie kogoś, kto się na tym zna.
I właśnie tutaj przechodzimy do tego, co jest jakby tym też, co zatrzymuje inwestorów przed działaniem. Brak wiedzy. Brak wiedzy, bo wydaje się to wszystko być bardzo skomplikowane. Wydaje nam się, że my z tego nic nie robimy, nie umiemy. Szkoła niestety nas zerowo przygotuje do dbania o swoje finanse. I teraz pytanie, jak zdobędziesz Twoją wiedzę? Bo wiedza jest zdecydowanie ważna, bo zanim kupisz działkę, to się musisz zorientować, na jakiej ziemi ona dałaby Ci jakieś dobre plony, tak? Musisz się zorientować, jakie owoce mogłabyś tam w ogóle posadzić, czy to się Ci będzie opłacało w ogóle. I tutaj masz kilka opcji, no musisz się po prostu wyedukować w jakiś sposób. I jak to teraz zrobisz? Albo możesz sobie obserwować różne kanały na YouTubie, różnych inwestorów, jest teraz multum tego i masa. I naprawdę jest ogrom bardzo użytecznej rzeczy w internecie. Możesz się zapisać do jakiegoś mentora, na przykład mnie, ale teraz już nie mam miejsc, <laughs> więc na razie nie. I jakby możesz się od kogoś uczyć, kto już o tym wie. Taka babcia od inwestycji. Możesz też zapisać się na jakiś kurs. Jest też dużo kursów online i mój będzie zaraz powstawał, w sensie już na nim pracuję. Więc jeżeli chciałabyś się zająć takim kursem, to u dołu proszę, wypełnij ankietę i zapisz się na darmowy jakby wstęp do tego kursu, który jeszcze jest w trakcie, jeszcze na nim pracuję, ale jest lista oczekujących i jeżeli chciałbyś się ze mną edukować, to tam się możesz wypełnić ankietę i wpisać. Dalej, jakie masz jeszcze możliwości edukacji? No mogłabyś pójść na jakieś studium takie oficjalne, edukacyjne, ale to jest bez sensu, <laughs> bo jak już wiesz, znam ludzi, którzy studiowali ekonomię, znam ludzi, którzy studiowali finanse i dalej nie wiedzą absolutnie nic o inwestycjach. Więc jakąś wiedzę musisz pojąć. I to teraz sobie tak, nie musisz ty pisać doktoratu o tym, jak inwestować w akcje, nie musisz pisać wypracowania o tym, jak inwestować w inne różne instrumenty finansowe, ale ważne jest, żebyś zrozumiała takie podstawy, jak to działa. W kolejnym, co byś robiła kolejne? Jakbyś miała tą działkę, okej, no chciałabyś mieć tą działkę, no ale tej działki jeszcze nie masz. No więc trzeba tą działkę kupić. I co tutaj jest tą twoją działką, żeby zacząć inwestować? No konto u brokera. Brokerów mamy coraz więcej i do tej pory się wydawało wszystkim na świecie, że te inwestycje są takie niedostępne, że one są tak daleko, że w ogóle to po prostu trzeba na Wall Street do Nowego Jorku jechać, żeby móc sobie kupić jakieś akcje, czy dzwonić do nich i że to tylko dla takich najbogatszych. I to jest guzik prawda. To jest <laughs> bardzo guzik prawda, bo w tym momencie mamy strasznie dużo kont brokerskich w Europie, w Polsce, w Szwajcarii, które też sobie możecie otworzyć. Więc jakby macie taki wielki wybór różnych kont brokerskich. Na co ja bym Wam polecała? Różne europejskie, w sensie różne europejskie, bo w tych polskich na przykład będziecie mieć ograniczony dostęp do ETF-ów, a ETF-y to takie narzędzia, o których się też nauczycie.
A u różnych europejskich jest to jakby, jeżeli umiecie język angielski, nie sprawi Wam to trudności obsługiwanie takich kont po angielsku, to jak najbardziej polecam Wam te europejskie. No dobrze. Czyli tak, podjęliście decyzję, że te drzewa sadzicie jak najszybciej. Znaleźliście sobie sposób, jak się chcecie edukować. Nie musicie być ekspertami, wystarczy, że pojmiecie podstawę, naprawdę podstawę. Kupiliście sobie działkę, czyli założycie konto u brokera. No i co dalej? No i dalej będziecie sobie robić research. Research na podstawie tego, czego się nauczyliście, różnych produktów finansowych i jakby próbowali się zastanowić, ok, co mi może dać zyski na przyszłość. I tutaj chyba, co jest najważniejsze, to też z kolei ludzie po prostu robią prace doktorskie, jeżeli chodzi o kupno jakichś rzeczy. I dobrze, bo warto się dobrze, dokładnie zorientować. I trzeba się zorientować, bo nie wolno po prostu zobaczyć sobie, o, coś ma fajną nazwę, to sobie kupię, bo na pewno to będzie fajnie się sprawdzało. Nie. Ale jeżeli nauczysz się czytać parę rzeczy, okej, co oznacza dla mnie teraz ten wykres? Co oznacza jakaś nazwa tego produktu dla mnie? Co oznacza opis tego produktu? No to już możecie jakby podjąć swoją decyzję inwestycyjną. I to, uwierzcie mi, nie jest aż tak skomplikowane, jak się wszystkim wydaje, tylko po prostu potrzeba jakby, jak z nauką języka. Potrzeba takich minimalnej wiedzy. Jakbyście sobie musieli zasadzić drzewo, zasadzić krzak malin, zrobić taką działkę z różami, no to też się musicie dowiedzieć, jak dbać o te róże, jaki rodzaj róży wybrać. Więc jakby to jedyne, w co to musicie włożyć, to jest wasza cierpliwość i czas na to, że wam się będzie chciało o tym czytać, że wam się będzie chciało pooglądać jakieś filmiki, posłuchać jakiegoś podcastu, poinformować się. Ale to jest jakby inwestujecie trochę czasu na początku, który będzie profitował później przez wasze całe życie. Bo jak sobie już zasadzicie sobie ten krzak malin i będziecie o niego dbali, to możecie sobie robić potem wszyscy soczki i tak dalej, ale zainwestowacie to raz czas, no bo jakby już raz wiecie, jak dbać o ten krzak malin. Nie musicie się uczyć co roku, co lato, jak dba się o krzak malin. Nie no, raz się tego nauczyliście. I co tutaj jest jakby wchodzi w to wszystko inwestowanie, co wy musicie pojąć i zrozumieć, żeby móc w ogóle zacząć inwestować. To po pierwsze to jest nauka o tym, jakie instrumenty finansowe w ogóle są na rynku. To znaczy, w co możecie inwestować. Czy wiesz, to są akcje, obligacje, ETF-y, kryptowaluty i tak dalej. Czy po prostu rozumiesz same pojęcie i wiesz, jak one funkcjonują. I tutaj można robić rzeczy proste i można robić skomplikowane. Możecie sobie posadzić takie drzewko, które jest, nie wiem, mało potrzebuje od Was uwagi. To znaczy, nie mam zielonego pojęcia o botanice, ale strzelam teraz. Możecie sobie posadzić jakiegoś, nie wiem, jabłonkę, która Nie wiem, może jest jakoś mało wymagająca od Was i możecie po prostu sobie posadzić i zbierać, jak że tak powiem, za parę lat sobie z tego owoce. A możecie to sobie wymyślić, że sobie nagle posadzicie awokado w Polsce albo jakieś, nie wiem, kokosa. No i wtedy się tutaj robi dużo trudniejsze wyzwanie. Więc radziłabym Wam zaczynać od takich prostych rzeczy. Prostych rzeczy, akcje są proste. Na przykład. I dzięki temu możecie zacząć się uczyć z kolei, jak reaguje na to Wasza psychika, co jest drugim bardzo ważną rzeczą, którą się musicie nauczyć, kiedy będziecie inwestować, to są Wasze emocje. I to jest właśnie to, dlaczego się mówi, że ktoś gra na giełdzie. Gra na giełdzie. My nie gramy, my inwestujemy długoterminowo. Więc jak chcecie sobie grać na giełdzie, chcecie zasadzić sobie dzisiaj, nie wiem, dzisiaj sobie zainwestować 100 zł, a jutro mieć z tego 1000, to nie inwestujecie, tylko idziecie do kasyna. Taka tego podpowiedź. Więc kiedy inwestujecie długoterminowo, to musicie opanować swoje emocje, jeżeli chodzi o inwestycje. No bo jak to wygląda? Zainwestujecie powiedzmy 5000 złotych i nagle coś się podzieje na świecie, jakaś wojna znowu, ktoś coś po prostu, nie wiem, rynki nagle spadną i nagle z tych 5000 złotych macie 2000 złotych. I wy po prostu panika. I ja Boże, co ja tutaj teraz mam zrobić? Straciłem już 3000 złotych, no to może te dwa chociaż sobie uratuję i sprzedajecie. No i to jest najgłupsze, co można zrobić. No bo nie opanujecie swoich emocji, bo za 5 dni, za 5 miesięcy, za rok to wszystko się znowu uspokoiło i wasze akcje znowu są dużo więcej warte niż te 5000. To już 7000 złotych warte. I opanowanie tych emocji strachu, bo się boicie po prostu, bo zaraz coś się wydarzy i w ogóle chcę uratować mój kapitał, no sprawia to po prostu często, że ludzie tracą swoje pieniądze. To jest dlaczego dużo ludzi straciło też pieniążki no, podczas różnych kryzysów ekonomicznych, bo zamiast po prostu uspokoić się, poczekać, to wszystko minie, wszystko będzie dobrze, napić się herbatki, no to ludzie zaczęli sprzedawać to po prostu tak, na promocjach. Bo inwestorzy w tym momencie, mądrzy ludzie, którzy opanowali swoje emocje, jak są te wielkie spadki, to oni, aha, promocje, co dzisiaj kupujemy? Więc wy musicie być po tej stronie tego, że spadki widzicie jako promocję. Opanowujecie swoje emocje i przede wszystkim inwestujecie tylko to, co tak naprawdę nie potrzeba wam na już. Inwestujecie pieniądze, które potrzebujecie na lata, inwestujecie pieniążki, które nie potrzebujecie ich na za rok, bo bierzecie ślub, albo nie potrzebujecie ich na, nie wiem, na najbliższy czas, bo po prostu, nie wiem, kupujecie dom za pół roku i jeszcze, wiecie. Nie, to pieniądze są na dłuższy czas. Na to, że wiecie, że nie wydacie ich za 5 lat, może to są pieniądze dla waszych dzieci na studia, może to są pieniądze na waszą emeryturę, może to są pieniądze na za 3, 4, 5 lat, jak chcecie sobie wtedy kupić swój dom, ale to musi być dłuższa perspektywa.
Więc psychologia działa też jeszcze jedną stronę. Jeszcze jest jeden aspekt psychologiczny, który musicie opanować, zanim zaczniecie inwestować. To jest tak zwane FOMO, czyli taki fear of missing out, czyli strach, że coś przegapicie. No i tutaj mieliśmy idealny przykład kryptowalut. Kryptowaluty szły do góry jak petarda i szły i do góry, i do góry. No i ludzie, wiecie, były waluty za 10 tysięcy, kryptowaluty za 10 tysięcy złotych, euro, dolarów. No nikt nie chciał kupować, no nie było, no nie było, nie było nikogo, nikogo to nie interesowało. A jak podskoczyły w krótkim czasie do 65 tysięcy dolarów, nagle wszyscy chcieli je kupować. No i co tu jest głupie? No skoro coś tak bardzo szybko, <laughs> bardzo drastycznie wzrosło na cenie, to nam się włącza, Boże, no to przecież jeszcze wzrośnie jeszcze bardziej, ja muszę to teraz i już kupić. I włącza nam się taki strach, że coś przegapimy i że nie popuścimy swoją okazję, żeby być milionerami. No i kupujemy. Co się teraz stało? Teraz jest po jakieś, nie wiem, 30 tysięcy, nie patrzyłam dzisiaj, a tam są wahania duże, ale 30 parę powiedzmy. I teraz znowu nie ma kto kupować, no bo to już nie jest za 60 tysięcy, bo spadło. I teraz znowu wszyscy, wiecie, może jesteśmy, wszyscy przeczekują, co się będzie dalej działo i tak dalej, ale jestem pewna, że jeżeli skoczyłby teraz ten bitcoin powiedzmy do 100 tysięcy w ciągu najbliższych kilkudziesięciu dni, to wszyscy się znowu rzucą za 100 tysięcy, to znowu spadnie <laughs> i znowu wszyscy sprzedadzą w panice. I więc dlatego tutaj ta psychologia, której się musicie nauczyć, te emocje, które się musicie nauczyć opanowywać, są kluczowe, bo inwestycje mogą być super, a inwestycje mogą Was zgubić. I dla takich początkujących inwestorów zainwestowałabym malutką kwotę, taką, która Was nie zaboli, taką kwotę, która pokaże Wam już, jak działają emocje. Kupiła sobie jedną, dwie, trzy rzeczy i czekała, jak działa to na moją psychikę, jak działa to na moje emocje, czy bardzo panikuję. I jak już zobaczycie, że się tym uspokoiliście, że już to jest dla Was okej, to dopiero możecie zacząć inwestować dalej. Bo no nie sztuką jest zainwestować wszystko, co macie, a potem po prostu o tak siedzieć i się denerwować. Więc lepiej tak powolutku, po kroczku, po jednej rzeczy sobie dokupywać do swojego portfolio. Co jest też jakby kolejnym ważnym aspektem. No już wiecie, jakie są instrumenty finansowe, opanowaliście waszą psychologię. No to co dalej? No dalej musicie zrozumieć, co się dzieje na świecie. No bo to, czy jakieś akcje, jakieś przedsiębiorstwa podrożeją, czy nie wiem, będzie warto inwestować powiedzmy w metale szlachetne, czy będzie warto inwestować w jakieś akcje jakiejś branży typu tech albo w branży zdrowotnej. To wszystko zależy od tego, co się dzieje na świecie. I wy jako ludzie dorośli musicie zrozumieć, że no, każdy ma jakieś podejście swoje o świecie, tak? Każdy rozumie w jakiś sposób świat, co się na tym świecie dzieje. I za to lubię inwestorów, bo inwestorzy zastanawiają się, co się będzie działo w przyszłości. Jak wydarzenia, które się dzieją teraz, będą wpływały na przyszłość. Jak może to, tak trochę filozofują wręcz, nie? Że wiecie, no, co tu będzie, gdy.
No i w gruncie rzeczy filozofują, bo chcą sobie zarobić. Nie ma nic z tym złego. Nie ma nic z tym złego, że się filozofuje, żeby sobie zarobić. I zachęcam Was do tego, żeby się zacząć zastanawiać, co Wy myślicie o świecie, o gospodarce, jak to się dalej będzie rozwijało. Zachęcam Was też do szukania sobie w internecie różnych ekspertów, bo jakby to, jak się będzie rozwijał nasz świat, to jak się będzie rozwijała nasza ekonomia, nasza gospodarka, to wiecie, jakby to da się w jakiś sposób, nie to, że przewidzieć, bo to zawsze nas zaskoczy, tylko da się niektóre rzeczy może przewidzieć. Może ludzie, którzy przewidzieli, że może się wydarzyć jakiś kryzys i powiedzmy zaczęli inwestować dużo w jakieś tam metale szlachetne, to nagle im się to opłaci, bo uratowali swoje pieniążki, bo jak był złoty po 4,90 za euro, no to wtedy mieli swoje jakieś tam inne zabezpieczenia. Jakby mieli spokojniejszą głowę, bo wiedzieli, że nie stracili na tych pieniądzach. Jakby przewidywanie, co się będzie działo w przyszłości. To jest trudne i nikt tego nie przewidzi, ale warto się informować z różnych źródeł, tam nastawić ucha, tam nastawić ucha. To tak samo jakbyście tą działkę swoją zakładali, no to musicie sobie zastanowić, okej, a co będzie w trendzie do sprzedawania, powiedzmy, sprzedawania swoich tam na targu, powiedzmy, tych swoich warzyw, owoców, co będzie w trendzie za parę lat? Czy to będzie to, co teraz? I okej, bo są branże, w których warto inwestować zawsze i jakby wiadomo, że one będą zawsze przynosiły profit, a może będzie jakiś news, a może, no właśnie. Jakie masz zdanie o świecie? Jakie masz zdanie o tym, gdzie ten świat będzie szedł i się kierował? Więc mamy psychologię, mamy też to, żeby nauczyć się o instrumentach finansowych, mamy też to, żeby się nauczyć w ogóle o tej sytuacji na świecie. I chyba to, co nam tylko już teraz zostaje, to zacząć podjąć tą decyzję, że tak, kupuję działkę, znaleźć sobie konto u brokera, zacząć się edukować w tym samym czasie i zacząć kupować tak produkcik po produkciku, zacząć się edukować i takimi małymi, mini, mini, mini kroczkami. Założyć sobie, nie wiem, będę słuchała 20 minut rzeczy o inwestycjach codziennie w internecie, powiedzmy. I te 20 minut poświęcasz na to, żeby się wyedukować i zacząć słuchać o tym, jak można by było inwestować swoje pieniążki. I uwierz mi, to nie jest po prostu rocket science, to nie jest, wiecie, jakaś po prostu nauka o skomplikowanych, nie wiem, dziurach, czarnych dziurach w powietrzu, które są bardzo trudne do zrozumienia. To każdy to musi zrozumieć. I nawet nie musisz zrozumieć wszystkiego. Wystarczy, jak zrozumiesz część tego materiału inwestycyjnego, żeby móc inwestować. I trzymam mocno kciuki, bo jeżeli uda Ci się te pieniążki zainwestować, no to będziesz jakby mogła sobie z tego czerpać owoce, będziesz miała swoje, wiesz, dżemy, <laughs> swoje soczki przenośni, no bo to będą Twoje zabezpieczenia na przyszłość. To będzie to, że jak Twoje dziecko pójdzie do szkoły, to będziesz mogła mu za to spokojnie zapłacić, jak sobie wymyśli, że chce studiować w Anglii, czy coś takiego. Więc jakby To wszystko będzie owocowało w przyszłości, ale nie zakładaj, że te zyski będą już teraz, tylko się ucz, tylko tak powolutku, małymi kroczkami zmierzaj do tego, żeby kiedyś móc sobie popijać soczek w ogródku. A teraz powiem Ci, jak ja zaczynałam. Więc ja zaczynałam tak, że zaczęłam pracować w branży finansowej, więc jakby byłam otoczona tym tematami z każdej strony i jakby wiedziałam, że warto inwestować. To, co ja robiłam najpierw, to trochę odgapiałam. Odgapiałam to, co robili ludzie, z którymi pracowałam i kupowałam po prostu produkty, które oni kupowali, ale te tanie. Zaczynałam przede wszystkim od akcji, bo akcje i ETF-y, które są jakby, zawierają w sobie w środku akcje, już nie będę tutaj tłumaczyła, ale te dwa produkty są jakby fajne na start. Nie zaczynałabym nigdy od takich agresywnych produktów typu kryptowaluty, bo tam właśnie ta wasza psychologia, jeżeli macie dobrą psychologię, no to sobie dobrą <laughs> psychę na spadki, to sobie możecie w to inwestować, ale w takich produktach, które są trochę mniejsze, mają wahania na rynku, no trochę łatwiej będzie Wam opanować te emocje. Więc ja zaczynałam tak, że nasłuchiwałam ucha, odgapiałam, co oni robili, zaczynałam coraz więcej o tym słuchać, zaczynałam coraz więcej czytać, gdzieś usłyszałam, powiedzmy, jakieś, ja to usłyszałam na przykład w biurze, jakieś tam słówko z finansami skomplikowane, co to jest, więc zaczęłam to googlować. Wy nie pracujecie, zakładam, w jakimś biurze związanym z finansami, ale możecie słuchać podcastów. Nie rozumiecie jakiegoś słówka, cholercia, co to znaczy? No i sobie googlujecie, co to znaczy, jakie są tego definicje. I nawet jak sobie wpiszecie i zobaczycie definicję z Wikipedii i to będzie dla Was takie skomplikowane, to wpisz to w Google'a, bo to może będzie wytłumaczone prościej. I to nie jest jakaś eureka, to po prostu jest takie edukowanie się z czasem. Tak jak edukujemy się robiąc swój ogródek, jak dbać o swoje roślinki, jakie roślinki kupić. Tak samo musisz się wyedukować, jakie inwestycje, jakie produkty kupić i jak w tym wszystkim zarządzać. Dlatego, jeżeli w przyszłości chciałabyś inwestować, to u dołu wypełnij mi proszę ankietę, bo dzięki tej ankiecie wiem dokładnie, czego Ty potrzebujesz, jakie są Twoje oczekiwania co do takiego kursu inwestycyjnego, bo chciałabym Ci to wytłumaczyć łopatologicznie, krok po kroku. Zakładam, że masz zero wiedzy, z tego założenia wyjdę, ale chciałabym też zobaczyć, co Ty już tam może wiesz, jakie masz oczekiwania, więc wypełnij tą ankietę, tam też się możesz wpisać swój e-mail i dzięki temu poinformuję Cię, jak ten kurs już będzie gotowy, czy tam pierwsza darmowa lekcja będzie darmowa i będziemy się edukowały razem. Dlatego ściskam Cię cieplutko. Dzisiaj nagrywałam, słoneczko za mną stało, dzisiaj nagrywałam z Urugwaju dla Ciebie bardzo rano. Trzymaj się cieplutko, kochana, i do usłyszenia.